Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Smart Reviews TV. Dzisiaj zajmiemy się prezentacją folii Puro Anti-Finger dla Samsunga Galaxy S3. Więc tak, przejdźmy do tego, co dostajemy razem z nią w zestawie. Dostajemy kilka innych folijek, w które była owinięta właściwa folia, aby ją zabezpieczyć. W procesie produkcji oraz transportu dostajemy również kartonik, którym wyciskamy pęcherzyki powietrza przy naklejaniu folii. W zestawie znajduje się również skrócona instrukcja naklejania tej folii, ale jest ona w języku angielskim i włoskim. Samo pudełeczko, w zasadzie taki kartonik, w którym jest cały zestaw, prezentuje się tak. W miarę estetycznie moim zdaniem zrobione i fajnie. Dalej ostatnią rzeczą, jaką dostajemy, jest taka malutka ściereczka od Puro. A teraz folia już została naklejona na telefon i prezentuje się tak. Jest ona taki półmat, co bardzo fajnie też prezentuje się na naszym urządzeniu i bardzo mi się to szczerze podoba. Ta folia ma oczywiście zabezpieczać nasz smartfon przed odciskami palców i spisuje się w tym naprawdę świetnie, chociaż jak widzicie na tłuszcz nie jest za bardzo odporna, ale z odciskami palców naprawdę sobie świetnie radzi. Widać może je trochę takie malutkie, ale to tylko pod światło. Więc naprawdę to jest moim zdaniem super rozwiązanie dla osób, które nie lubią mieć zawsze ubrudzonego ekranu. Niestety folia nie zakrywa całego przedniego panelu Samsunga Galaxy S3, ponieważ jak pewnie wiecie, ten ekran jest na rantach troszeczkę wypukły i gdy folia zakrywała cały ekran, no niestety odklejałaby się na bokach. I jak widzicie, sięga do loga, do połowy loga Samsung, a na dole do przycisku Home i dalej też nie sięga. Moim zdaniem nie jest to jakieś utrudniające życie rozwiązanie, bo akurat na wersji białej w tych miejscach u góry, gdzie nie jest to oklejone, tego nie widać. Więc tak, przejdźmy do podsumowania. Folia naprawdę mi się bardzo spodobała. Jest oczywiście dostępna na inne smartfony i moim zdaniem jest warta wydania 30 zł, ponad 30 zł na nią, ponieważ łatwo się według mnie ją nakleja. Jeśli się odpowiednio oczywiście wyczyści smartfona, mi się akurat tym razem w końcu udało i naprawdę polecam zakup tej folii, bo naprawdę będziecie z niej bardzo zadowoleni. Dziękuję i pozdrawiam. Cześć.